Czerwiec za pasem, a więc startuje rywalizacja o rowerową stolicę Polski. Gniezno w tym wyścigu wystąpi po raz siódmy ze swoimi wielkimi nadziejami na lepsze miejsce na podium, z którego nie schodzimy od dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku. Rywalizacja na kręcenie kilometrów dla danego miasta polega na tym, by uzbierać jak najwięcej, a do tego trzeba sił, czasu i motywacji.
Przede wszystkim trzeba mieć dużo, dużo wolnego czasu, który można poświęcić na tą jazdę, przynajmniej jako takie zdrowie, odpowiedni sprzęt, no i motywację, tak, że, że chce nam się kręcić te kilometry. E, no i tyle. No, to wszystko, co, co, co taka składowa, która pozwala osiągać taki wynik. A, to jest troszeczkę co innego, jeżeli robimy wynik, bo tak naprawdę chodzi w tej rywalizacji, kto najwięcej pokona tych kilometrów. Po pierwszym dniu fajnie, no, przejedzie się, nie wiem, sto dwieście kilometrów, jest euforia, jest, jest dobrze, ale tak naprawdę schody zaczynają się robić już po połowie tej rywalizacji, gdy trzeba rano wejść na ten rower i pomyśleć, że znowu, jeżeli chcemy zrobić wynik, mamy, nie wiem, te dwieście czy tam sto kilometrów do przejechania, kumulacja zmęczenia w mięśniach, tak, psychika już troszeczkę wtedy siada i tutaj, tutaj są, są te schody, tak jak mówię, no. Trzeba po prostu walczyć ze sobą, nawijać te kilometry, jeżeli, jeżeli chcemy, chcemy naprawdę zrobić jakiś wynik. Jest to ogromny wysiłek.
Przypomnijmy, Gniezno rok temu wspólnie wykręciło sześćset pięć tysięcy kilometrów. Wynik to dzieło prawie dwóch i pół tysiąca rowerzystów.
Zawsze ta rywalizacja wzbudza duże emocje. No i oczywiście zawsze jedziemy po to, żeby wygrać, no bo jeżeli byśmy założyli, że jedziemy tylko po to, żeby powtórzyć wynik z poprzedniego roku, to powiedzmy, no nie byłoby to tak po sportowemu zdrowe, więc myślę, że co roku wszyscy uczestnicy, którzy startują, starają się wykręcić jak najwięcej kilometrów, pokonać swoje poprzednie wyniki, a dochodzą coraz to częściej nowi tutaj nowe osoby, które wspomagają. Sama idea to jest propagowanie po prostu korzystania z roweru jako środka lokomocji, a przy okazji oczywiście ta rywalizacja. Myślę, że to też bardzo fajna inicjatywa, ponieważ wielu gnieźnian się w to włącza. Wiem, że też jest, są rywalizacje wewnętrzne, jeżeli chodzi o osoby prywatne, czy też w zakładach pracy. Wiem, jak to też się dzieje u nas w urzędzie, bo też urzędnicy obserwują poprzez aplikację, którą instalujemy, czyli aplikację Aktywne Miasta na swoim smartfonie, ile kolega wykręcił wczoraj i dzisiaj powiedzmy muszę zrobić tam, nadrobić plus coś tam jeszcze, żeby, żeby być lepszym, więc to taka właśnie rywalizacja nakręca te kilometry i myślę, że po raz kolejny Gniezno stanie na podium. Oczywiście e, chciałoby się wygrać, mamy świadomość też, że jak to wygląda w innych miastach, e, także, także tutaj, tutaj zachęcam bardzo gorąco do tego, aby się organizować w grupy, bo też w różnych przedsiębiorstwach, e, w zakładach pracy Stworzone są grupy i te grupy rywalizują między sobą wewnętrznie, ale też jeszcze między poszczególnymi grupami, więc to wszystko przyczynia się do tego, że Gniezno, startując po raz siódmy, ma nadzieję, że będzie na podium, bowiem z doświadczenia wiemy, że w tych sześciu poprzednich edycjach dwukrotnie czwarte miejsce, czterokrotnie miejsce trzecie, więc naprawdę jest o co jechać i znowu przywieźć do Gniezna nagrodę i puchar za trzecie miejsce ostatnio był, więc myślę, że to jest wspaniała rzecz.
Urząd Miejski, tak jak co roku, będzie koordynował wspólne działania na rzecz aktywizacji społeczności rowerzystów z Gniezna i okolic. Początek w ten weekend z soboty na niedzielę o północy.
Minutę po północy pierwszego czerwca zapraszamy wszystkich na jezioro Jelonek, czyli Wenecję pod napis Gniezno. Wspólnie pokonamy tutaj kilka kilometrów wokoło samego jeziora. Nie będziemy wyjeżdżać nigdzie dalej. W nocy pokręcimy się wkoło jeziora. Od godziny jedenastej do czternastej rowerowa strefa kibica. Tu już zapraszamy na Królewski Dzień Dziecka, Plac Świętego Wojciecha. Specjalna strefa znakowania rowerów, serwis nieodpłatny rowerów, także punkt profilaktyczny Komendy Powiatowej Policji. I o godzinie osiemnastej także pierwszego czerwca wspólny przejazd rowerowy, start z rynku. Każdego dnia postaramy się zaktywizować do tej aktywności przez czerwiec razem z naszymi patronami, współpracującymi z nami organizacjami, bo chociażby Stowarzyszenie Aktywne Dalki, które będzie kręciło co poniedziałek, Klub Altom w czwartki, Grupa Zbuntowani w, we wtorki. W każdy piątek jako miasto będziemy zapraszać nie tylko firmy, ale każdego indywidualnie do tego, aby rowerem po prostu pojechał do pracy. To tak naprawdę daje wynik na sam koniec. Oczywiście ukłony przed tymi, którzy kręcą setki, tysiące kilometrów, ale clue tego zajęcia i to, dlaczego w ogóle jako Gniezno przystąpiliśmy do rowerowej stolicy Polski, to żeby rower stawał się naszą codziennością po prostu w podróżowaniu po mieście, rekreacyjnie, wśród znajomych, do szkoły, do pracy. Ten rok dla nas szczególny w związku z tysięczną rocznicą koronacji i dzięki uprzejmości głównego organizatora rowerowej stolicy Polski, czyli miasta Bydgoszczy, mamy okazję tak naprawdę zaprosić wszystkich uczestników także do tego, aby odwiedzili Gniezno przez cały rok. Ale dla tych cyklistów, dla, dla mobilizacji ich, dla kręcenia kilometrów, specjalny konkurs Rowerowa Królowa i Król Miesiąca. Właśnie taka korona, którą trzymam w dłoniach, trafi na głowy kobiety, mężczyzny, który pokona wśród wszystkich kręcących miast i gmin najwięcej kilometrów, również seniorki, seniora sześćdziesiąt plus, a także osoby młodych, czyli dziewczyny i chłopaka między siódmym a piętnastym rokiem życia. To także dla nich nagrodą będzie pobyt w Gnieźnie ufundowany przez lokalne hotele, także spędzą z osobami towarzyszącymi również pobyt weekend w Gnieźnie razem z poznawaniem historii. Przez to chcemy jakby właśnie zachęcać wszystkich do tego, aby Gniezno odwiedzali, w zasadzie nie tylko w tym roku, ale żeby to Gniezno, które rozwija się jak najmocniej, było na ich mapie rowerowej przez cały rok.
W rywalizacji o rowerową stolicę Polski ma wziąć udział sto dziewięćdziesiąt dziewięć miast.